W marcowym garncu dzisiaj pogodę wylosowałem bardzo dobrą. Słońce z miejscowymi chmurami, lekki przyjemny wiatr i 15 stopni. Czego chcieć więcej po zimowych szarówkach? Głód bezdróż może zostać zaspokojony. No to ruszamy. W dzisiejszej podróży udamy się w kierunku północno-zachodnim od Siedlec. Zaznaczony ślad jest wytyczony bardziej orientacyjnie niż przebiegała trasa. Przede wszystkim nie ma na nim moich wypadów poza szlak, tam gdzie mnie ciągnęły ładne widoki. A było ich całkiem sporo, patrząc na mapie odległość powinna wynieść 154 km. W rzeczywistości wyniosła ponad 220. Sprawdzimy, czy rzeka Liwiec dalej jest kręta jak moje myśli, obserwując ją z wysokości Sowiej Góry. No raczej pagórka. Ale widok piękny. Kolejnym punktem naszej podróży jest most linowy. Sprawdzimy, czy zardzewiałe liny utrzymają mój zwiększony ciężar po zimie. Od mostu skierujemy się na południowy zachód w dzikie rejony rezerwatu przyrody Torfowisko Zawady. Jeśli Hondzinka nie ugrzęźnie w torfowych błotach, to ruszę w kierunku południowo-wschodnim ku powrotowi, ale jeszcze zahaczę o Zalew Karczunek w Kałuszynie zobaczyć piękny zachód słońca. Zapraszam do wspólnej przejażdżki w okolicy Doliny Liwca.
Lina stoi, czeka.